Hej, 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 witam, witam, witam. I kontynuacja czytania do znaków Zodiaku. Ostatnio mieliśmy dwa znaki Zodiaku, była to panna i ryby. I teraz tak, jeżeli wyciągnę tutaj pannę albo ryby, to znaczy, że zakreśliliśmy swego rodzaju właśnie takie koło energetyczne i będziemy musieli troszeczkę działać inaczej, ale dopóki nie wyciągnę panny albo ryby, po kolei tak jak idą znaki Zodiaku, tak jak będą szły tutaj. Dobrze, mamy raka. W pełni właśnie, tak właściwie tutaj. Ok, po zrobieniu fotki do tak zwanej zajawki karta wraca na swoje miejsce i zobaczymy, jakie przesłanie dla raka w danym momencie. W danym momencie, dlatego że no jesteśmy, wiecie co, w danym momencie w sensie takim, że to nie są czytania bezterminowe, dlatego że ja uważam, że jeżeli czytamy w danych okolicznościach, to czytamy w danych okolicznościach. Te okoliczności nie powtarzają się, więc to jest na ten moment, tak, tutaj, teraz, w tym momencie. Zobaczymy. Ok, dodatkowo damy tutaj kartę geometryczną. I ja teraz będę sobie tutaj mieszać, dlatego że te karty czyta się tak w układzie prostym, jak i odwróconym. Zobaczymy, co mamy. Ok. Ok, czego możemy się tutaj spodziewać? W tym momencie, tak, nie wiem, najbliższa przyszłość, trudno mi jest tutaj określać, tak, czy będziemy czytać na przyszłość, czy czytamy w tym momencie. To po prostu już się dzieje. Zresztą nawet jeżeli czytamy do jednego znaku, to wiadomo, że wszystko dzieje się w takim kole, tak? Wszystko przebiega w kole. Tego, no, wszystko jest cykliczne w naszym życiu i możemy być w różnym miejscu tego koła. Nie mam tutaj nic okrągłego, żeby Wam pokazać, o co chodzi, jeżeli chodzi o koło. Mam tutaj kubek z piciem, więc pokażę Wam, o co chodzi. To nie jest takie, no, koło, tak? Czyli wszystko idzie po kole, prawda? To jest jakiś cykl, jakieś właśnie tutaj jakaś sprawa, jakiś temat. I w danym momencie my będziemy w różnym miejscu tego koła, tak? Czasami rzeczy akurat będą się zaczynały u ludzi, tak? Ta opcja, na którą tutaj będziemy czytać, ten motyw, na który będziemy czytać, tak? Więc będziemy gdzieś tu, bo idziemy w górę, tak? Sprawa będzie rozwijała się, rozwijała, u niektórych już to było. Kończą tutaj, tak? Jakiś temat. Więc w ten sposób wyglądają na przykład czytania ogólne. Oczywiście też czytamy z najbardziej naładowanego tutaj potencjału. Dobrze, ale co tutaj o Was, do Was w tym momencie? Tutaj jesteście proszeni o to, żeby być oryginalnemu.
Rozumiecie? Oczywiście gdzieś, jeżeli to są wasze tematy zawodowe, tak? Jeżeli to są rzeczy, które robicie gdzieś, to jest jakiś projekt, coś w temacie tutaj kariery. Oczywiście, aby gdzieś tutaj, nie wiem, z czymś wyjść, aby z czymś wyjść, trzeba będzie ludzi przyciągnąć. I tutaj, wiadomo, no, to co jest popularne gdzieś, tak? Ale w jaki sposób się też tutaj dobrze byłoby odróżniać, tak? Natomiast to, co jest gdzieś wewnątrz, tak? Oprócz tutaj marketingu, reklamy, niech to będzie w jakiś sposób inne, niech to będzie w jakiś sposób oryginalne. Coś, co wyjdzie poza właśnie taką zwykłość, tak? I tutaj, no, powiedziałabym, że u Was jest, u Was trwa swego rodzaju taka przemiana, u niektórych dopiero zaczyna się, dopiero będzie to, u niektórych już to jest, już wyczujecie, także jest energia takiego ruchu, energia zmiany, ale to przebiega troszeczkę inaczej niż przebiegało do tej pory. Wcześniejsze zmiany, tak? Mam na myśli wcześniejsze zmiany. To jest coś takiego, jakby wszyscy robili coś w określony sposób. Wasze to coś, będzie to coś <laughs> przypominać, to określone tutaj, ale no będą tam takie bardzo indywidualne rzeczy. Zresztą ludzie zaczynają szukać właśnie, wiecie, czegoś, co by było troszeczkę inne, byłoby świeże. Tak, ja na przykład przestałam słuchać pewnych czytaczy i zostałam właśnie przy tych, którzy są no, bardzo tacy konkretni, tak, bo teraz bardzo mocno potrzeba konkretu, żeby się dobrze w tych okolicznościach, w jakie wchodzimy, poruszać. Jednocześnie zaczęłam szukać świeżości, oryginalności, świeżości, czegoś, co byłoby inne i znalazłam. Więc to jest właśnie coś takiego. Mam też mocno zaznaczonego raka, więc po części tutaj tak jest to też i do mnie. <laughs> Więc biorę to bardzo mocno osobiście. Tak? Czyli to jest wychodzenie tutaj poza coś, to jest szukanie swego rodzaju takiej świeżości. Tak? Jak inaczej tutaj można by było, nie wiem, może nie to, że inaczej, bo tutaj się coś budzi, wy w coś wchodzicie. Tak? Ciekawe. Budzi się tutaj taka duża kreatywność. I tutaj, słuchajcie, to nie tylko do artystów, nie tylko do artystów gdzieś tutaj mówię, bo w dużej mierze będę mówić tutaj do artystów, tak. Ale jak widzicie, można mówić i do czytaczy. Ja mam ascendent w znaku raka, więc można mówić tutaj do czytaczy, można tutaj mówić do naprawdę kucharzy, nie wiem, <laughs> piekarzy tutaj. Naprawdę to nie jest tylko i wyłącznie gdzieś tam, oj, bo misja to jest na pewno robienie rzeczy niezwykłych i na pewno w niezwykłych miejscach. Nie. Ale to jest robienie tutaj czegoś inaczej, coś, co będzie Was odróżniać w jakiś sposób, tak, od innych, od rzeszy właśnie ludzi, którzy gdzieś robią coś podobnego w Waszej branży, to jest Wasza branża na przykład, tak? I tutaj <laughs> Coś się tam poruszyło za mną. Jestem sama. I tutaj, no właśnie, coś się poruszyło. Coś się poruszyło za wami. W sensie takim, że wasza dusza, poruszyła się wasza... Tak, słuchajcie, wiecie, co mi to przyszło do głowy? Tu się coś będzie rodzić. To tak jak te kobiety, które tutaj są mamami, tak? Były mamami, są mamami tutaj, tak? Które były w ciąży. Nie byłam w ciąży, nie jestem mamą, ale tak jak kobiety właśnie tutaj opisują, kiedy czuły pierwsze ruchy dziecka. Tak? Rozumiecie, to jest właśnie coś takiego. To jest to, co się tutaj chce urodzić. I do tych, szczególnie do tych, którzy przestali eksplorować nowe opcje. Zacznijcie. Dopóki nie zmienicie, jeżeli dopóki wy nie zaczniecie tutaj czegoś zmieniać, nic się nie zmieni. Rozumiecie? Dokładnie tak. Wy wchodzicie, wy powinniście zacząć zmianę. To tutaj nie od świata zależy. Nie czekać tutaj, że coś przyjdzie magicznie. To wy macie tutaj zacząć zmianę. To wy macie tutaj... Bo wasza dusza się poruszyła. Ja wiedziałam, coś tutaj za mną się poruszyło. Nie jestem w stanie określić, co to jest. Oglądam się tutaj, co to mogło być. <laughs> Gdzieś pewnie pudełka od kart. Gdzieś się pewnie... Mam tu dużo kart powyjmowanych talii. Coś się poruszyło. Dusza się poruszyła. Ona tutaj słucha głosu swojej duszy. Ona jeszcze nie wie, co ona słyszy. Ona, to tak jak słyszeć tutaj gdzieś jakąś melodię. Rozumiecie, nie? Słyszycie, ale melodia wam się podoba, ale jakie są tam słowa? Czy słowa też wam się spodobają? Ale to musicie podejść do tego bliżej jakby. Rozumiecie? Bo coś się tutaj poruszyło. Okej? Dodatkowa karta. A, dobrze, słuchajcie. Ta karta mi się zawsze jawi jako, że ktoś komuś podaje rękę. Tak raczej widzę to jako podanie ręki przez coś znacznie większego niż wy. Ale dokładnie to się tutaj dzieje. Tak? Czy zobaczcie, tak jakbyśmy oglądali, to gdybyśmy zrobili w ten sposób. Co my tutaj oglądamy? No? Co wam to przypomina? No co to jest? Stworzenie Adama. Tak? Autorstwa Michała Anioła. Stworzenie Kaplica Sykstyńska, tak? I stworzenie fresk, tak? Tak. To nie jest to samo oczywiście, tak, ale bardzo mi się tutaj to podoba. Tak jakby... Czy znalazłam tutaj? Nie wiem, czy mogę tutaj pokazać, bo to jednak... Nie, nie będę pokazywać, bo nie wiem, czy można pokazywać tutaj tak. Jednak jest to... Boję się po prostu tak, żeby nie było tutaj, żeby mi YouTube nie wstawił gdzieś jakieś tutaj ograniczenia. Ale poszukajcie sobie. Fresk, tak? Michał Anioł, tak? Stworzenie Adama. Tak? Tak mi się tutaj jawi. Więc poruszenie właśnie tutaj duszy, tak? Stworzenie Adama. Coś tutaj chce być stworzonym. Od was zależy, czy zostanie stworzonym. Po prostu tu jest znalezienie, potrzeba właśnie znalezienia takiego jakiegoś elementu. To jest jakiś ważny element. Czego tam? Co tutaj? Jaki to jest element? Dusza. W tym musi być dusza.
Tak? I to przyjdzie, to właśnie, być może, słuchajcie, no właśnie to poruszenie tutaj, tak? Coś się poruszyło tutaj. Tak? Pierwszy ruch dziecka. Coś chce się narodzić. Coś oznajmia tutaj, że jest. Piękne czytanie, chociaż troszeczkę tajemnicze. A jako że jest to, mamy tutaj, <laughs> właśnie jest bardzo ciekawe, więc ja tutaj dolosuję jeszcze coś z rezurekcji, bo jestem bardzo ciekawa, co zostanie pokazane. Tak. Życie dobrze przeżyte. Bardzo ciekawa karta w nawiązaniu tutaj do reszty kart. I to jest właśnie coś takiego. Wy wiecie, że robicie właściwie tutaj coś. Wiecie, są rzeczy, których nie można kupić. Czego nie można kupić tak naprawdę. Czego nie można... Duszy. Czego nie można podrobić. Nie można podrobić duszy, prawda? Czyli tutaj to jest autentyczność, to jest taka świeżość, to jest głębia. To jest głębia tutaj. Nie wiem, co wy tutaj będziecie tworzyć. Coś prawdopodobnie będziecie tworzyć. I nie będzie to tylko i wyłącznie kolejny obraz. To nie będzie tylko i wyłącznie kolejna piosenka. To nie będzie tylko i wyłącznie kolejny projekt. Rozumiecie? Mhm. Piękno życia. Piękno życia. Oddanie właśnie piękna życia. Okej. Tak to wygląda w waszym wypadku. Raki, dziękuję.